Może się wydawać, że utknąłeś w tym samym cyklu od dłuższego czasu i odczuwasz pilną potrzebę zmiany. Mam dla ciebie dobre wieści. Bóg jest gotów przekształcić twoje życie na lepsze. Jest u twojego boku, pracując na twoją korzyść. Jeśli masz wątpliwości, dzisiaj podzielę się dziesięcioma oznakami, które pokazują, że Bóg działa za kulisami, aby poprowadzić cię we właściwym kierunku. Kiedy zauważysz którykolwiek z tych znaków, wiedz, że są to potwierdzenia, że Bóg jest bliski dokonania czegoś nowego w twoim życiu. Nie zapomniał o tobie. Pozostań ze mną, gdy odkryję te dziesięć znaków. Ale zanim przejdziemy dalej, pamiętaj, aby subskrybować ten kanał, dać lajka i udostępnić. Możliwe, że przeżywasz trudne chwile, które sprawiają, że kwestionujesz istnienie Boga. Być może teraz przechodzisz przez wyzwanie, ale pamiętaj, niezależnie od tego, jak przytłaczająca lub skomplikowana jest sytuacja, żadna trudność nie trwa wiecznie. Bóg nigdy nie zostawia niczego niedokończonego. Wszystko, co zaczyna, kończy. Jeśli dotychczas cię podtrzymywał, z pewnością doprowadzi wszystko do końca. Zawsze pamiętaj, że organizuje On wszystko, aby poprowadzić cię do pełniejszego życia. Jako chrześcijanin wiesz, że życie nie zawsze będzie usłane różami. Nawet Jezus Chrystus stawał w obliczu wyzwań podczas pobytu na ziemi. Ale mam dla ciebie dobre wieści. Pomimo wszystko, możesz być pewien, że zmiany, których doświadczasz, są narzędziami, których Bóg używa, aby przekształcić twoje życie na lepsze. Najlepsze przejścia odbywają się przez procesy i etapy. Pamiętaj, co mówi Księga Koheleta, rozdział trzy. Jest czas na wszystko i pora na każde przedsięwzięcie pod niebem. Oznacza to, że zmiana nie zachodzi z dnia na dzień. Może zająć dni, miesiące lub nawet lata, zanim wyniki się ujawnią. Bóg działa z porządkiem i celem, dlatego potrzebuje czasu, aby cię przygotować, zanim postawi cię w centrum uwagi. Niestety, niektórzy ludzie nie potrafią przejść przez te przejścia, ponieważ czasami nie rozpoznają interwencji Bożej lub nie są świadomi, co dzieje się wokół nich. Prawda jest taka, że jeśli nie rozumiesz planów Boga, nigdy nie zrozumiesz, co przygotowuje za kulisami twojego życia. Aby zapewnić, że nie przegapisz okazji, oto kilka oznak, które potwierdzają, że Bóg przekształca twoje życie na lepsze.
Pierwszym znakiem jest uczucie niepokoju i dyskomfortu w twojej strefie komfortu. Odczuwasz głęboką niepokój w swojej duszy, nawet gdy wszystko wydaje się być w porządku na powierzchni. Zwykle jest to pierwszy sygnał, że wkraczasz w okres przejściowy. Doświadczasz braku pokoju, mimo że wszystko wokół wydaje się normalne. Gdy to się wydarzy, nie bój się. Nie ma nic złego w tobie. Bóg po prostu budzi twoją wiarę w wyższy cel, tworząc uczucie niezadowolenia, abyś szukał nowych i lepszych horyzontów. Na przykład, możesz mieć świetną pracę i wszystko w twoim życiu może wydawać się w porządku, ale nadal odczuwasz wewnętrzne niezadowolenie. To jest impuls od Boga, zachęcający cię do poszukiwania lepszych możliwości. Gdy znajdziesz się w tej sytuacji, zwróć się do Boga szczerze i poproś o przewodnictwo oraz jasność. Drugim znakiem jest, gdy napotykasz wyzwania i drzwi się zamykają. Biblia zapewnia nas, że niczego nam nie zabraknie, ponieważ Bóg jest właścicielem wszystkiego i zapewnia to, co potrzebne tym, którzy dążą do wypełnienia Jego celu. Jednak ta opieka może ustać, gdy zaczynasz oddalać się od woli Boga. Możesz zacząć zmagać się z osiąganiem rzeczy, które wcześniej były łatwe, a nawet pozostając wiernym Bożym przykazaniom, możesz nadal napotykać trudności. Dzieje się tak, ponieważ, nawet jeśli jesteś połączony z Bogiem, Jego opieka może zmniejszyć się. W takim momencie możesz przestać odczuwać Jego obecność w swoich działaniach. Ale nie martw się, to nie oznacza, że przestał cię kochać. W rzeczywistości zauważył, że stałeś się zbyt komfortowy w swojej obecnej sytuacji i wie, że jeśli będziesz tak dalej postępować, stagnacja stanie się nieunikniona. Dlatego Bóg przerywa opiekę, abyś mógł się podnieść i iść dalej, tak jak miało to miejsce z dziećmi Izraela na pustyni. Kiedy napotkasz trudne sytuacje, staraj się nie narzekać. Bóg uwalnia cię od okoliczności, które blokują twój rozwój i przygotowuje cię na nowy okres błogosławieństw. Może być to wyzwanie, ale zrób krok wiary i podążaj za Jego prowadzeniem. Bóg poprowadzi cię za rękę do twojej ziemi obiecanej. Niezależnie od wyzwań czy trudności, które przeżywasz, nie wpadaj w panikę. Złóż wszystko u stóp Jezusa, a znajdziesz odpoczynek. Trzecim znakiem jest to, że Bóg zmieni twoje perspektywy i wzbudzi w tobie nową pasję. Zanim Bóg podniesie twoje życie, twoja wizja musi się zmienić. Jak mówi przysłowie, nie można wciąż robić tego samego i oczekiwać innych rezultatów. Aby żyć pełniejszym życiem, twoje postrzeganie pewnych rzeczy musi się zmienić, co może obejmować transformację twoich relacji, przyjaźni i charakteru.
Tak jak Bóg musiał oddzielić Abrahama od Lota przed jego pomyślnością, czasami musimy oddzielić się od osób lub sytuacji, które blokują nasz sukces. Często ludzie proszą Boga, aby uwolnił ich od przeszkód w ich postępie, ale nawet po otrzymaniu odpowiedzi od Boga nadal trzymają się tych samych rzeczy. Aby przejście było pełne, musisz pozwolić, by Bóg uformował cię, eliminując niepożądane zachowania i pozostawiając za sobą toksyczne relacje. Robi to, abyś mógł odkryć głębszy cel. Kiedy to nastąpi, przyjmij tę nową pasję i zobacz, jak Bóg rozpali płomienie twoich talentów i unikalnych darów. Czwartym znakiem jest to, że Bóg wyśle boskie połączenia, aby ci pomóc. Na każdym etapie życia Bóg przygotowuje konkretne osoby, które mają cię wspierać, znane jako pomocnicy przeznaczenia. Osoby te są zgodne z Bożym planem dla twojego życia i są połączone z tobą w sposób, który często jest niewytłumaczalny. Czasami te połączenia mogą być mentorami, przyjaciółmi lub członkami rodziny. Innym razem mogą to być zupełnie obcy ludzie, ale z misją wspierania cię w danym etapie. Doskonałym przykładem jest apostoł Paweł. Bóg wysłał Barnabę, aby towarzyszył mu w jego misji po nawróceniu. Barnaba przedstawił Pawła apostołom w Jerozolimie i pomógł mu szerzyć Ewangelię. Nawet jeśli twój pomocnik przeznaczenia początkowo będzie niechętny, Bóg może przemienić jego serce na twoją korzyść, jak obiecano w Przypowieściach, rozdział dwudziesty pierwszy, werset jeden. Serce króla jest jak strumień w rękach Pana, on je kieruje według swojej woli. Piątym znakiem jest to, że doświadczysz pokoju wśród niepewności. Podczas gdy inni narzekają i skarżą się na niewygodę wokół, ty pozostaniesz stabilny, nie dlatego, że wszystko jest spokojne, ale z powodu obecności Boga w twoim życiu. Pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, napełni twoje serce i przyniesie spokój, nawet jeśli nie rozumiesz całkowicie, co się dzieje. Wiedz, że to jest znak przejścia, wskazujący, że Bóg prowadzi cię do lepszego miejsca niż to, w którym obecnie się znajdujesz. Nawet jeśli oferta przed tobą nie wydaje się idealna, będzie wokół ciebie poczucie pokoju, a Bóg może wykorzystać tę sytuację, aby przemienić twoje życie. Szóstym znakiem jest objawienie nowych możliwości w twoim życiu. Kiedy twoje życie przechodzi do czegoś lepszego, Bóg umieszcza cię w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, abyś mógł chwycić właściwe szanse. Te możliwości mogą nie być dokładnie tym, czego się spodziewałeś, ale istotne jest, aby zaufać, że Bóg dopasował je do swojej woli dla twojego życia. Często trudno jest ryzykować i przyjmować nowe okazje, ponieważ jesteśmy przyzwyczajeni do tego, co już znamy, ale ważne jest, aby pamiętać, że Bóg nie przeniesie cię z jednego poziomu na ten sam poziom, On podniesie cię na wyższy poziom.
Wyzwanie dla niektórych osób polega na tym, że gdy pojawiają się te możliwości, mogą one nie przynosić chwały Bogu i zamiast tego są wykorzystywane dla osobistych korzyści. Kiedy Estera została królową, mogła wykorzystać swoją nową pozycję dla własnych korzyści, ale zdecydowała się pomóc swojemu ludowi, a ta decyzja przyniosła jej wielki sukces. Jeśli zaangażujesz się w pracę dla Boga, nowe możliwości będą się pojawiać, a On wykorzysta cię w jeszcze większy sposób dla swojej chwały. Siódmym znakiem, że Bóg przekształca twoje życie, jest boska restauracja. Aby doszło do pełnej restauracji, może być konieczna wcześniejsza utrata. W Księdze Joela, rozdział dwa, werset dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć, Bóg obiecuje przywrócić lata, które zniszczyły szarańcze, i zapewnić, że Jego lud już nigdy nie będzie się wstydził. Oznacza to, że wszystko, co straciłeś w przeszłości, zostanie odzyskane, tak jak to się stało z Józefem, który stracił wszystko, ale potem otrzymał podwójnie. Kiedy oddasz się Bożemu prowadzeniu, On przyniesie łaskę do wszystkich obszarów twojego życia, uzdrawiając to, co jest złamane i wylewając obfite błogosławieństwa pokoju, radości i spełnienia. Kiedy to nastąpi, uznaj, że jest to znak, że Bóg prowadzi cię do sezonu obfitości. Przyjmij tę nową fazę i ufaj Bożym obietnicom, wiedząc, że nigdy nie zawiodą. Ósmy znak to wzrost twojej wiary w Boga. Wiara jest kluczowa dla utrzymania głębokiej więzi z Bogiem, ale są momenty, kiedy zaufanie Mu może wydawać się trudne. Jednakże,